Witam wszystkich na wieczornej aktualizacji rynku kryptowalut. Przypominam, że żadne informacje zawarte w tym nagraniu nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest to tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek. Każdy na rynku działa na własną odpowiedzialność i własne ryzyko. Przechodzimy sobie już do wykresu Ethereum. Dzisiaj zaczniemy od Ethereum, które walczy na poziomie 1800 dolarów. <clears throat> No i tak jak wyznaczyliśmy sobie wczoraj ten poziom oporu, no jest on jak najbardziej aktualny. 1826, 1827. Tutaj ta strefa trzyma nas prospadkowo. Wybicie tej strefy może nam napędzić wzrost do przetestowania tego szczytu w okolicy 1863, a dokładnie jak przejdziemy sobie na 4-godzinówkę, no to mamy tutaj taką strefę w okolicach 1884, skąd spodziewałbym się zebrania tej płynności i zejścia niżej tutaj. Pierwsze ważne wsparcie 1735, 1726, natomiast patrząc lokalnie tutaj na to, co się dzieje, zaraz sobie pomierzymy te wszystkie rzeczy z 4-godzinówki, o których tutaj mówiliśmy, potwierdzimy je mierzeniami. <clears throat> Także myślę, że na pewno warto by było pomierzyć cały ten spadek, który mamy. Widzimy, że walczymy na 0,61, który nam się tutaj pokrywa z tym poziomem. No i teraz, gdybyśmy wybili ten poziom, no to kolejny przystanek, no tutaj w tej strefie 1864, 1853, nawet z możliwością dojścia tutaj notem do tego czerwonego boksa wyżej, gdyby było to podbicie. Natomiast ja spodziewam się zrobienia większej korekty i przynajmniej przetestowania tutaj <clears throat> tego zielonego boksa, wybicia tego szczytu, tego dołka, który tutaj nam powstał 1740. No i gdyby tutaj zakończył się ten ruch wzrostowy, no to mamy taką formację podwójnego, w sumie potrójnego szczytu. Także będziemy obserwować, co tutaj się zadzieje na tym poziomie, no ponieważ po tak silnych wzrostach, które mieliśmy, można się spodziewać też zejścia ceny trochę niżej i wówczas te poziomy, które mamy <clears throat> poniżej, no jak najbardziej mogą zadziałać. Tutaj przejdziemy sobie jeszcze, teraz pokażę kolejny wykres na Ethereum.
Linki. Idziemy na interwał jednodniowy, to tylko przeciągnę. Okay. Dobra. 4-godzinówkę. Mamy wszystkie dodatkowe rzeczy, które tutaj zostały od poprzednich analiz z niższych interwałów, które robiliśmy. No i tak tutaj na tym wykresie widzimy, że mamy wyznaczone 1811 jako opór. W tej chwili ta linia trendu tutaj jest taką linią trendu, która trzyma nas prowzrostowo. Czyli kontakt w okolicach 1784. Widzimy, że po raz kolejny została przetestowana. Zobaczyliśmy tą odbicie tych testów jednak już było dość sporo i możliwe jest utracenie tego poziomu. Natomiast gdybyśmy utracili ten poziom, no to następny przystanek tutaj w okolicach tego zielonego boksa jak najbardziej. O. I te poziomy 1748, 1725, a nawet przy silniejszych spadkach zejście tutaj w okolice 1676 na ten moment. <clears throat> Zobaczymy, jak tutaj, jaka będzie siła ta podażowa, czy ona się w ogóle pojawi, czy też wychodzimy górą i wybijamy te poziomy, które mamy zaznaczone tutaj wyżej. A wyżej mamy takie poziomy jak 1873, 1877, to takie kolejne targety. I tutaj do zebrania jest też ta płynność, o której mówiłem na rynku. To by było chyba wszystko odnośnie Ethereum. I kanał Fibo, to jeszcze na kanale Fibo mamy przedstawione Ethereum 1800 jest takim psychologiczną barierą, jest to okrągły poziom, który często jest testowany i wybijany z jednej i z drugiej strony. Także warto tutaj obserwować ten poziom, bo jeżeli zamkniemy się ponad nim świecą jednodniową dzisiaj, no to jest duże prawdopodobieństwo dojścia w te okolice 1880. Natomiast jeżeli zamkniemy się poniżej, no to wówczas możliwa jest ta korekta tutaj <clears throat> w te rejony. Także dlatego ja bym obserwował właśnie ten poziom, żeby przekonać się co do tego, co może się tam zadziać na Ethereum. Mamy Ethereum, przechodzimy sobie do Bitcoina. Także tutaj mamy dużo tej płynności na Ethereum w okolicach 1884. Myślę, że tam jest też sens tego, żeby rynek tam dotarł.
Tak samo jak tutaj w okolicy 36 tysięcy, 36 400 też mamy bardzo dużo tej płynności do zebrania. Natomiast no, na Bitcoinie niewiele się zmieniło, idziemy bokiem, tu nie ma co więcej opowiadać. To, co było w ostatnich analizach, <clears throat> spodziewam się zrobienia zakresu tej zielonej korekty, przetestowania tam okolic 31 700, 31 800, tych szczytów, które mieliśmy wcześniej i ewentualna kontynuacja ruchu wzrostowego w okolice 40 tysięcy dolarów, później następny target tutaj w okolice 39 900. Następne targety będziemy sobie wyznaczyć. Na ten moment dla mnie najważniejszym poziomem oporu jest 36 200, 36 400, ta strefa. Jeżeli to wybijemy, świeca dzienna zamknie się nad tym poziomem, to bardzo szybko dojedziemy do 40 tysięcy, gdzie jest mniejszy opór na pewno niż tutaj ten, który mamy przed sobą na 36 200. Także to dojście do 48 później będzie dużo, dużo, dużo prostsze przebicie tego oporu niż pokonanie tego. Tak uważam z punktu widzenia tego, co tam działo się na tych poziomach historycznie. Natomiast pierwszy taki silny poziom wsparcia, już widzimy, on był przetestowany tutaj wcześniej, 35, 33 500 i 32 840. Także tak to wygląda na interwale 4-godzinowym. Jeszcze przejdźmy sobie do wykresu opartego na kręgach. No i tutaj potwierdza się to, o czym mówiłem wcześniej. Ten interwał 4-godzinowy. Usunę to mierzenie. Tutaj ten poziom jest dla mnie takim poziomem wsparcia. Jeżeli utracimy ten krąg na 4-godzinówce, to jest duże prawdopodobieństwo, że zobaczymy ruch w tym kierunku tutaj, a to by się nam nakładało z tą korektą w okolice 31 200, 31 800, tak, w zależności od kontaktu z którąś z tych linii. Także tutaj te targety dla mnie po wybiciu tej linii i zebranie tej płynności, która tutaj się nam nazbierała na rynku, chociaż najwięcej tej płynności mam w okolicach 29 900. Tutaj tego poziomu też należy się spodziewać. Natomiast pierwszy opór, który mamy, to jest ten krąg nad nami, który się tutaj znajduje. Ja przesunę to mierzenie 35 tysięcy dolarów na ten moment.
I przechodząc jeszcze na wykres jednodniowy, tutaj również mamy do zrobienia, no zrobiliśmy ten zasięg tej małej korekty i widzimy odbicie tutaj na zasięgu. Niemniej jednak przetestowanie górnej krawędzi i zejście były jak najbardziej realne. Tutaj w okolice 31 800 mamy duży fair value gap na jednodniowym interwale tutaj na tej świecy do wypełnienia. Także warto to obserwować, jak sobie zmierzymy cały ten ruch wzrostowy tu od ostatniej korekty <clears throat> 61 0,5 31 629 i tutaj ten poziom 3800. Także to jest to, co widzę na ten moment. Niewiele się zmieniło od wczoraj, jak jesteśmy w konsolidacji na Bitcoinie, czekamy na kolejne ruchy. Poziom wsparcia tutaj dla mnie 34 100. Wybicie poziomu, dużo możliwe przetestowanie zasięgu korekty, jeżeli wybijemy z niej dołem 32 418. Kolejny target, a pośredni taki 33 500. To wszystko na dzisiaj. Życzę Wam udanego wieczoru. Do usłyszenia jutro i pamiętajcie, nie są to rekomendacje inwestycyjne, tylko i wyłącznie moje spojrzenie na rynek.